Miały być brylanty. I dlaczego mam na sobie akwarium?
Wierz mi, jest hot. W sumie to w kosmosie bywa gorąco, ale bywa też chłodno, biorąc pod uwagę temperaturę promieniowania tła. Ale zasadniczo uznajmy, że hot jest właściwym określeniem.
A właśnie, że nie jest. Wyglądam jak ta twoja lalka. Jakiej tam było na imię?
O! Księżniczka Pozytronia to światowej sławy inżynierka, genialna astrofizyczka i najwspanialsza kosmiczna księżniczka w całym wszechświecie! O!
Nie jestem żadną kosmiczną księżniczką. Mój styl to glamour. W ogóle mnie nie rozumiecie.
Przedimprezowy stresik? <laughs> Jestem tak pewna wygranej, że to nawet trochę smutne. Żartowałam. Wygramy! Wygramy z wami! Nie macie szans, wiadomix, nie? Dolly i Destiny rządzą, to się nie rymuje. I tak wygramy, zgadza się?
Wystarczy, że nasi fani nie wiedzą, kim naprawdę jesteśmy, ale nasza własna rodzina w końcu tak trudno zrozumieć, że lubię glam, bo tak mam.
Właśnie. I że bardzo lubię pomagać innym, chociaż i tak jestem piękna.
Dallas! Destiny! Ta impreza, mówię wam, to będzie mega obłęd! Będzie kopanie i małe dzikie liski, obsia kość, totalny odjazd!
Hmm?
Ha?
Dallas, każda kosmiczna księżniczka potrzebuje kosmicznych zaproszeń! Tada!
O, nie chcę ci podcinać skrzydeł, brat, ale nie da się zrobić urodzin bez jubilatki, tak? Destiny, co ja mówiłam? Nie będzie żadnych listków! Ach, masz być diwą, a nie jakimś leśnym flejtuchem.
A! Sama jesteś największą diwą, wiesz? Myślisz, że jesteś najważniejszym psem na całej planecie?
O, moi?
Baw się dobrze na swoim balu, Queen D, bo ja bym tam nie przyszła, nawet gdyby transmitowali go na cały kosmos!
Kosmos? To się da załatwić.
Aaa!